Rozmawiają dwa rekiny. Zjadłem 2 dni temu chyba jakiegoś polityka. A skąd wiesz, że to był polityk? Miał taki pusty łeb, że do tej pory nie mogę się zanurzyć. Kochanie, dlaczego twój pies się tak dziwnie na mnie patrzy? O co mu chodzi?
Nie przejmuj się, on tak zawsze, jak ktoś je z jego miski.
Lew sporządził listę, które zwierzęta chce zjeść. Zwierzęta się o tym dowiedziały i przychodzą do niego z ostatnim pytaniem. Pierwsza przyszła zebra.
Królu zwierząt, a czy przed zjedzeniem mnie dasz mi jeden dzień życia, żebym mogła się pożegnać ze swoimi bliskimi?
Lew dał dzień życia zebrze, a później ją zjadł. Kolejna przychodzi żyrafa.
Lwie, dasz mi jeszcze jeden dzień życia, chcę najeść się jeszcze listkami i pożegnać bliskich.
Lew był wyrozumiały i zjadł żyrafę na drugi dzień. Kolejny przychodzi zajączek i pyta.
Lwie, czy mógłbyś mnie skreślić z listy?
Spoko, nie ma sprawy, skreślam. Jasiu przychodzi ze szkoły do domu i od progu pyta mamę.
Mamo, a ja nie byłem wpadką? Synku, idź zapytaj tatę o to. Mamo, jakiego tatę? No właśnie.
Jedzie niedźwiedź z zającem autobusem. Zając jak zawsze jedzie na gapę. Do autobusu wsiadają kontrolerzy. Zając przerażony, że dostanie mandat, wskakuje do kieszeni niedźwiedzia. Przychodzi kontroler, sprawdza bilety i pyta. A co pan ma tam w tej kieszeni? Niedźwiedź z całej siły uderza pięścią w kieszeń, wyjmuje spłaszczonego zajączka i mówi. Stare zdjęcie kolegi. Sytuacja w zoo. Małżeństwo stoi przy klatce z gorylami. Żona mówi.
Zobacz, kochanie, tak powinien wyglądać prawdziwy facet. Ten dziki wzrok, ta góra mięśni, siła. Po prostu samiec alfa.
Goryl chwycił kobietę, wciągnął do klatki, zerwał z niej ubrania i zaczyna się do niej dobierać. Żona woła o pomoc do męża. Mąż na to. Powiedz mu, co zawsze mówisz mi, że cię głowa boli i masz niskie ciśnienie. Stacja benzynowa. Przyjeżdża czterech kumpli na stację i widzi wielki plakat. Zatankuj pełen baka, otrzymasz nagrodę. Tankują pełen bak i podchodzą do właściciela stacji. Panie, jaka jest wygrana i jak się gra? Tankujecie pełen bak i zgadujecie, ile z tyłu za plecami palców pokazuje. Jak któryś z was wygra, to będzie darmowy seks. Za pierwszym razem nikt z nich nie zgadł. Sytuacja powtarza się czterokrotnie i żaden nie wygrywa głównej nagrody. Jeden z gości w końcu się wkurzył i mówi: Panie, kłamie pan, nikt w tą loterię jeszcze nie wygrał. To nieprawda, w tamtym tygodniu pana żona wygrała 5 razy.
Żona przychodzi szczęśliwa z pracy i od progu mówi.
Skarbie, znalazłam na drodze piękne futro z norek i piękne buty. Przymierzyłam, a tam mój rozmiar.
Jesteś szczęściarą. Ja już tyle szczęścia nie mam. Położyłem się na łóżko, sięgam ręką pod poduszkę, a tam bokserki, ale nie mój rozmiar. Jasiu przychodzi do taty i pyta.
Tato, jak się robi dzieci?
Wiesz, synku, wkładasz najdłuższą część ciała w miejsce, gdzie mama robi siku. Za 2 godziny do taty przychodzi Małgosia i pyta się.
Tatusiu, dlaczego Jasiu wkłada nogę do sedesu?
Jasiu pyta nauczycielkę od polskiego.
Proszę pani, czy ma pani może jakieś swoje nagie zdjęcia?
Nowini.
Jasiu, skąd ci to przyszło do głowy? Nie mam takich zdjęć, a jak nawet bym miała, to bym ci nie dała. A chce pani kilka?
Jasiu przychodzi do mamy i pyta.
Mamo, mam zagadkę. Który pociąg ma największe opóźnienie? Nie mam pojęcia, synku. Ten, który obiecałaś mi 2 lata temu na gwiazdkę.
Dziki Zachód. Kowboj przyjechał na swoim koniu do miasteczka. Zeskoczył zwinnie z konia, przywiązał go do palika. Podniósł koniu ogon i pocałował go prosto w odbyt. Całej sytuacji przygląda się drugi kowboj i pyta. Stary, co ty robisz? Wiesz, usta mi pękają od wiatru i to mi pomaga. Nawilżyć? Nie, powstrzymuje mnie od ich oblizywania.